W wyniku tego wypadku samochód dostawczy uderzył w latarnię, która uszkodziła się i leżała na poboczu. Zastano samochód osobowy marki Opel Corsa leżący na dachu.
Po przybyciu już na miejsce strażacy zastali rowerzystę, który był przytomny.
O godzinie 13:12 otrzymaliśmy zgłoszenie do stanowiska kierowania komendanta miejskiego o wypadku drogowym na ulicy Waryńskiego. Na miejsce zostały zadysponowane trzy zastępy Państwowej Straży Pożarnej w Grudziądzu z jednostki ratowniczo-gaśniczej nr 1. Po dojeździe na miejsce okazało się, że w wypadku biorą udział trzy pojazdy: samochód osobowy, samochód dostawczy oraz motocykl. W wypadku uczestniczyły trzy osoby, z czego jedna była zakliszczona w pojeździe i konieczne było użycie sprzętu hydraulicznego, aby ją ewakuować z tego pojazdu. Po ewakuacji z pojazdu osoba poszkodowana została przekazana zespołowi ratownictwa medycznego. Pozostałe dwie osoby uczestniczące w wypadku nie potrzebowały pomocy medycznej. W wyniku tego wypadku samochód dostawczy uderzył w latarnię, która uszkodziła się i leżała na poboczu, zagrażając bezpieczeństwu. Została ona odłączona przez pogotowie energetyczne. W późniejszym czasie wycięto ją i złożono ją na poboczu. Droga przez cały okres trwania akcji była zablokowana. Policja zrobiła objazdy dla pojazdów. Po zakończeniu czynności dochodzeniowych przez policję samochody zostały zepchnięte na pobocze, jezdnia została uprzątnięta i ruch drogowy został przywrócony. Straty wyniosły 15 tysięcy złotych.
O godzinie 14:15 wpłynęło zgłoszenie o wypadku drogowym w miejscowości Pokrzywno na drodze wojewódzkiej 534, w której samochód osobowy marki Opel Corsa wypadł z drogi po dachowaniu, leżał na poboczu. Po dojeździe na miejsce pierwszych zastępów z OSP Gruty zastano samochód osobowy marki Opel Corsa leżący na dachu. W wypadku uczestniczyły dwie osoby, które wyszły z samochodu o własnych siłach. Pasażer nie wymagał pomocy medycznej. Kierująca pojazdem uznała lekkich obrażeń karku oraz uskarżała się na liczne obrażenia ciała w wyniku dachowania. Dlatego została udzielona jej pierwsza pomoc medyczna, założony kołnierz ortopedyczny oraz została ułożona na noszach typu deska, zabezpieczona termicznie. W późniejszym czasie przekazano ją zespołowi ratownictwa medycznego. Po czynnościach policyjnych samochód osobowy został postawiony na koła przy użyciu wciągarki samochodowej, a następnie zabrany przez pomoc drogową. Na miejsce zostały zadysponowane trzy zastępy. Jeden zastęp z jednostki ratowniczo-gaśniczej nr 2 w Grudziądzu oraz dwa zastępy z OSP Gruta.
Zgłoszenie otrzymaliśmy o godzinie około 7:30. Po dojeździe na miejsce zdarzenia zastaliśmy wypadek trzech samochodów osobowych, w tym jednego radiowozu.
Pojazdami łącznie podróżowało 5 osób, 3 nie odniosły obrażeń, natomiast policjanci poruszający się radiowozem znajdowali się wewnątrz, odnieśli obrażenia. Konieczne było udzielenie kwalifikowanej pierwszej pomocy, jak również w celu ewakuacji kierowcy konieczne było użycie sprzętu hydraulicznego, aby uwolnić jego nogi. Natomiast te obrażenia, które tutaj policjanci odnieśli w tym zdarzeniu, nie zagrażały życiu, nie były zbyt ciężkie.
Podczas prowadzenia działań ratowniczych ruch na drodze był całkowicie zablokowany. Zorganizowaliśmy objazdy, odłączyliśmy prąd z akumulatorów w pojazdach i zabezpieczyliśmy miejsce zdarzenia. Łącznie później z uprzątnięciem pozostałości substancji ropopochodnych po wypadku.
W zdarzeniu tym najbardziej ucierpiał policyjny radiowóz. Uszkodzenia przodu pojazdu sprawiły, że pedały hamulca, sprzęgła i przyspieszenia przemieściły się. Konieczne było usunięcie jednego z tych pedałów, aby w sposób bezpieczny ewakuować policjanta na zewnątrz.
Łącznie na miejscu zdarzenia brały udział 4 zastępy, czyli 4 wozy ratowniczo-gaśnicze, 2 z Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Grudziądzu i 2 z Ochotniczych Straży Pożarnych.
O 14:25 otrzymaliśmy zgłoszenie o potrąceniu rowerzysty w miejscowości Świerkocin na drodze krajowej nr 55. Do tego zdarzenia udały się dwa zastępy z jednostki nr 1 w Grudziądzu. Po przybyciu już na miejsce strażacy zastali rowerzystę, który był przytomny, kontaktowy, miał otarcia głowy i jednego z podudzi. Opatrywany był przez świadków zdarzenia. Nasze działania polegały na udzieleniu mu wsparcia psychicznego do czasu przybycia zespołu ratownictwa medycznego. Podróżujące dwie osoby Audi, które zderzyło się z tym rowerem, nie wymagały pomocy medycznej. Tutaj uszkodzenia były w lewym boku samochodu.
Na miejsce przybyła policja, która przeprowadziła wszystkie czynności dochodzeniowe. Na ten czas ruch odbywał się wahadłowo. Po zakończeniu tych czynności samochód zabezpieczyła właścicielka, rower został zabezpieczony przez tutaj znajomego mężczyzny, który został potrącony i przywrócono ruch na jezdni całkowicie. Mamy teraz okres przedświąteczny, jest wzmożony ruch na drogach. Starajmy się zachować należytą ostrożność, dlatego że w tym zaganianiu troszeczkę mniejszą zwracamy uwagę na to, co się dzieje wokół nas, a z racji tego, że nawierzchnia jest śliska, bo mamy opady deszczu, czasem deszczu ze śniegiem, szybko zapada zmrok, ta przejrzystość powietrza też czasem jest mniejsza w związku z mgłami. Musimy zachować tą należytą ostrożność, żeby bezpiecznie poruszać się zarówno w terenie zabudowanym, jak i już poza granicami miasta. Zwracajmy też uwagę na pieszych i rowerzystów. Nie zawsze przestrzegają oni przepisów prawa, nie są widoczni, nie mają włączonych świateł. Z kamizelkami też bywa różnie, chociaż są wymagane. Także zwracajmy szczególną uwagę właśnie na te osoby niechronione.